Why you still looking at me? Why? Yeah.
Halo, halo, cześć, witajcie, jestem Dareq, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Subnautiki. Tym razem, no w sensie, no znowu Subnautiki, ponieważ ostatnio nagrałem samą Subnautikę i chciałbym wam tutaj pokazać, że trochę tutaj pobudowałem, trochę tutaj chyba dwa umocnienia zrobiłem, to dobrze pamiętam. Takie małe obserwatorium, tutaj jeszcze Seamoth czeka na nas. Tutaj w sumie nic się nie zmieniło i tutaj trochę poszerzyłem, tak, trochę szklane porobiłem i jedną z głównych baz zrobiłem. Zresztą trochę minerałów również mi poszło na to, także szkła i tytanu trochę poszło. Ale dzisiaj chciałbym popłynąć do tamtej kapsuły numer 13, ale pierw odbierzmy radio, bo tutaj ktoś Sunbeam.
This is Sunbeam. You know Aurora. We're up on the far side of Andromeda.
Znowu tutaj do nas Sunbeam, dobra. Na czym tutaj... Dobra.
No bad without the good.
Usmażę sobie jeszcze bumerangi.
Sounds like you tasted a bunch of the former.
Tak, żebym miał co jeszcze zjeść może po drodze.
No wonder that your whole lot of the latter.
W sumie dosyć dużo dają jedzonka, zresztą trochę przyszykowany jestem na to.
We're scanning the area. Be in touch when we find it. Sunbeam out.
Apteczka mi się przyda. Jeszcze tą gumę silikonową potrzebuję, bo ogniwo energetyczne do Seamotha, jakby się nam wyładowała bateria. Dobra, czy tutaj coś potrzebne? Możemy w sumie jedną bateryjkę, bo ona ma 100% i druga ma 100%, także weźmy sobie butelki z wodą. I to chyba tyle, to co widzę. Czy tutaj coś, w sumie chyba nic już nie będzie takiego potrzebnego. To co widzę. Mamy dwie baterie po 100%, ogniwo energetyczne nowe. Przy okazji zobaczmy, ile na to potrzebujemy. No trochę rzeczy, no ale to mogę sobie po odcinku pozbierać. No chyba teraz mogę poszukać w sumie, bo chciałbym wyruszyć gdzieś nad ranem, ze względu na to, że jakby nie patrzeć, mamy jednak 1000 metrów tam do przepłynięcia, także możliwe również, że trochę potnę materiał. Możliwe, nie mówię, że na pewno potnę. No dobra. Tam chyba było potrzeba miedziany przewód. Kurde, <laughs> nie zobaczyłem dobrze, co potrzeba do tego. Ale w razie czego rudę miedzi mamy. Co tu jeszcze? Lit i diament, to nie dziękuję.
Gdzie to było? Gdzie to było? Tak, miedziany przewód na 100% jest nam potrzebny. Czy mamy jeszcze tutaj coś? Nie, tutaj niczego nie mamy. Nic takiego w sumie potrzebnego, jakby nie patrzeć. Tutaj większość rzeczy mam, jedzonko mam. Seamota również mam. I jeszcze zobaczmy, co trzeba do tego. Tytan mam i zestaw elektryczny. Zestaw elektryczny, nie wiem, czy tu nie będę miał delikatnego problemu. Właśnie dwa srebra, dwa srebra. Ja tu trochę, to co pamiętam, ze srebrem mam delikatny kłopot, bo go nie mam. Tutaj mamy. Tak, niestety srebra nie mam. Srebro jest gdzieś, w sumie nie wiem, gdzie ja je wtedy <laughs> znalazłem, chyba gdzieś tam przy wyspie. Ale nie jestem pewien. Co ja mógłbym już zacząć płynąć, bo również szukałem, abyśmy zrobili stację dokującą tutaj przy mnie, bo potrzebuję w sumie do Seamota jakiś, nie wiem, jakiś ulepszeń byśmy może zrobili, czy coś w tym stylu. I po prostu, no, jednak potrzeba coś, tak? Jakieś zawsze ulepszenia by się przydały. No ale niestety nie mam teraz srebra. Ale dobra, wszystko mam, całe w sumie Czemu stare? Przecież... Nieważne. Dobra, weźmy jeszcze w razie czego butelkę. Jeszcze jedną i się teraz jeszcze napijmy. No dobra, możemy płynąć. Ogniwo energetyczne 87%. No dobra. Także płyniemy do kapsuły numer 13. W sumie daleko jest i dlatego ją wybrałem, bo inne... Również tamta jest, ale tamta jest już na 300 metrach, także nie mógłbym popłynąć tam. Do tej jeszcze mogę, bo Seamot, jak widzimy, do 200 może zejść. Także jeszcze się tam pokręcimy, bo to, co mi się wydaje, to jest chyba biom grzybowy, bo skoro jest tak daleko, tym bardziej, że kiedyś grałem, to coś tam kojarzę, że właśnie w tym kierunku były biomy grzybowe. Także tam są elementy do stacji dokującej. Także mam nadzieję, że znajdziemy. W sumie nawet chyba jeden znalazłem gdzieś we wraku, już nawet nie pamiętam gdzie.
No i chyba jeszcze jeden element potrzebuję do tego. Także mam nadzieję, że tutaj znajdę. No dobra, zaświecę sobie. 400 metrów, oho. Teraz lecimy na głębiny. Jak ja tego nie znoszę. No i takie... Oj, <laughs> ale się przestraszyłem ryby. Dobra, szukamy. Tam mamy naszą kapsułę i chyba na tym biomie w sumie nic nie może mi... Nie ma... Chodzi mi o to, że nie ma chyba żadnej ryby, która może mi zagrozić. Taka, która może mnie zabić, bądź nie wiem... Coś mi, cokolwiek zrobić mi i mojemu Seamothowi. Czy tutaj coś jest? O! Coś tu leży, coś tu leży. Ale nie widzę, żeby to było chyba przydatne, no nie? Fragment, fragment cyklopa jednak. A jednak coś przydatne. Możemy zobaczyć schematy. I tutaj gdzieś powinien być schematy cyklopa. Potrzebujemy trzech. Trzech schematów. O, kolejny element. Powiem wam, że nawet sprawnie idzie. Fragment przekaźnika energii. Też raczej mi się przyda.
New blueprint
No dobra. Wejdźmy sobie do tej kapsuły. Tutaj chyba mi szybciej nawet tlen schodzi, także wolałbym się pośpieszyć. Ale tu niczego nie ma.
Integrating new blueprint.
Myślałem, że tu będzie coś, jakiś element specjalny jakiś, no ale dobra. No dobra, lecimy dalej. W sumie możemy tutaj poszukać, ponieważ jest to początek odcinka. I jeszcze przed chwilą przypadkowo wyłączyłem nagrywanie. Nie kliknąłem nie ten guzik, co trzeba. No dobra. W sumie tu nie jest tak głęboko. Wydawało mi się, że tu będzie głębiej. Ale i tak jest jednak trochę niebezpiecznie dla mojego Seamoth'a. Mało miejsca do pływania. Dodatkowo zbliżające się ciśnienie, które może mojego Seamoth'a zniszczyć. Tutaj poszukajmy gdzieś na tej głębokości. Nie musimy schodzić niżej, mam nadzieję. Czy tu niczego nie ma? Coś, co by mi się przydało. Wydawało mi się, że jednak to sprawniej pójdzie, a to jednak nie. A to jednak klopsik.
O, co to jest? O, ruda miedzi. Wymagany specjalny sprzęt. No właśnie. Jeśli by ktoś wiedział i mógłby mi napisać w komentarzu, co to jest za specjalny sprzęt, ponieważ nie mogę tego znaleźć, nie wiem, co to jest. Także... Oho, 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 właśnie o to mi chodziło. O głębokość. A tu mamy lit. Nie, litu nie potrzebuję. Litu nie potrzebuję, ale tutaj mamy piaskowiec i mamy srebro, wow. No właśnie, srebro jest na tych głębszych niestety. I tutaj mi się odbija jakiś czerwony kolor i... To jest magma lawy, tak jest, to jest <laughs> magma lawy. I jeszcze tutaj kątem oka, jak odpływałem, właśnie zauważyłem coś tutaj. I to jest stacja dokująca. I mamy, proszę Państwa, chyba koniec stacji dokującej. Tam, dam, dam, dam. Mamy nowy schemacik. No i fajnie. Czy tutaj coś jest jeszcze dla mnie? Tutaj to jest jajko, to nie. Gdzie jest mój Seamoth? O, tu. No tak, nie mogę <laughs> głębiej schodzić do głębszych głębokości. Dobra. Oj, no właśnie. Wiedziałem, że uderzę. Będę musiał go potem naprawić. Seamotha. Tutaj niczego nie ma dla nas. I jeszcze chciałbym zwiedzić te ogromne drzewo. Tak jest, te ogromne drzewo chciałbym zobaczyć. Ponieważ może tutaj coś będzie dla mnie, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby coś tam było ciekawego. Ale czemu by nie spróbować? Czemu by nie zobaczyć, prawda? I otóż Seamothem tam się nawet nie wpycham, tylko chciałem sobie światełko zapalić. <gasps> Mamy tego jednego takiego stworka, który będzie z nami pływał. No to fajnie, fajnie. Tyle rzeczy znalezionych w tym odcinku, że <laughs> nie znalazłem tylu przez ostatnie dwa, czy nawet trzy odcinki. Dobra, poszukajmy więcej itemków. O, myślałem, że tylko kontynuacja jaskini, a tu jednak nie. No dobra, szukamy kolejnej jakiejś. I bym prawie przywalił.
Oho. To... Boże święty. O, się wystraszyłem. <laughs> Dobra, wiecie co? To może nie jest jednak biom, nie są biomy dla mnie stworzone. Ze względu na to, że się kolejny raz wystraszyłem. To jest po prostu niemożliwe. Ja tyle razy się w tej Subnautice wystraszyłem już, że to jest... A jeszcze tutaj mamy jakiś elemencik fajny. Co to jest? Wychodnie łupku. No, złota. Nie będę marudził, bo się przyda na pewno. Kiedyś. Dobra, wiecie co? Wchodzimy jeszcze na chwilę. Nie boimy się. Tylko czy mógłbym go teraz naprawić? Mamy jajo stworzenia, nie umiem tego mówić. Nie umiem tego wypowiedzieć. No dobra, spływamy. Mamy 100%. Lecimy. Czy tutaj coś będzie? Wow, jak idealnie na jakiś itemek. Kadłub cyklopa. Potrzebujemy chyba jeszcze dwóch itemków. No dobra. No dobra. I tutaj znowu jakiś element. Powiem wam, że dużo tych elementów tutaj i może poza odcinkiem jednak bym tutaj troszkę popływał. A, to już mamy. Tu jest Seamoth. Nie chcę też się oddalać zbytnio od Seamotha, bo jak wiemy, jesteśmy na trochę głębokiej głębokości, na niskiej głębokości? Na wysokiej głębokości i no, może mi zabraknąć tlenu, a nie chcę zbytnio się oddalać właśnie. Znowu przywaliliśmy w coś.
Maximum depth reached.
O, dobra.
Hull damage imminent.
Dobre info. To nie potrzebuję. Tutaj nic. Uuu, też coś dużego. To jest chyba ruda miedzi. Nie, tu już lit. W sumie właśnie, jeśli by ktoś wiedział, no to możecie napisać w komentarzu, jeśli ktoś wie, czym można to wydobyć. Czy to właśnie, tak podejrzewałem, czy to można wydobyć robotem, tą jedną z dłoni robota. Tutaj mamy też coś, osad soli, to co mi się wydaje, po kształtach. Dobra, mamy już trochę i te... O, tutaj coś jeszcze. Tutaj coś jeszcze, jeszcze jak tak na fragment stacji dokującej, a to już mamy. Ale tytanu nigdy za wiele.
Captain.
Tutaj mamy kolejne jakieś jajo, ja sobie je wezmę.
Bo chciałbym w sumie kiedyś zrobić takie akwarium. Takie, gdzie będę mógł trzymać wszystkie rodzaje tych ryb z większości biomów, bo na pewno nie na wszystkie podpłynę. I to jest... Oj. Jeszcze zobaczmy tu. O, no i właśnie, no i srebro. A srebro nam się przyda. O, i tu jeszcze jest piaskowiec. No i kolejna chyba ruda srebra, to się nazywa. O, tu jeszcze właśnie. Skoro tu jesteśmy, to zbierzmy jak najwięcej itemków się da. No i dobra, no i chyba wszystko. Dobra, już <laughs> myślałem, że mi Seamoth zniknął. Już taki delikatny zawał. Tu też to nie... To coś, co nie wydobędę. I tutaj. No dobra. Chyba już w sumie wszystko. Jeszcze bym sprawdził co... Nie, myślałem, że to... Dobra. To grzybowe drzewo. Sprawdźmy. Dobra. W sumie tutaj wszystkiego nie będę skanował. Ja i tak tutaj wrócę. Jeszcze nie raz. Za itemkami za itemkami najprawdopodobniej. I to jest jajko, które już mamy. Tak, już mam. Takie. Czy to mamy? Tak. No dobra. To możemy... Mogę już... O, dobra, jeszcze wypłyńmy z tego. Gdzie jest nasza baza? Bo coś tak średnio ją widzę. O, tam jest, dobra. No dobra. No to cofamy się już. W sumie wyprawa i tak nie była długa. Wydawało mi się, że trochę dłużej tam posiedzę. Zresztą wydawało mi się, że trochę trudniej te itemki znaleźć. W sumie jak szukałem stacji dokującej poza odcinkiem, przypadkowo ją w sumie znalazłem, to tak się właśnie zastanawiałem, co by tutaj... Czy faktycznie tak ciężko znaleźć, czy po prostu ja jestem tak słaby w szukaniu. No ale widocznie bardzo łatwo to znaleźć. Szybko od razu znaleźliśmy. Jeszcze kilka, chyba dwa elementy znaleźliśmy do Seamotha, do Cyklopa. Także też bardzo fajnie. No, a więc ja dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawicie tutaj łapkę w górę. A ja lecę nagrywać kolejny odcinek, również z Subnautiki. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.